Jak wygląda noc takiego chirurga? Czy śpisz, czy wybudzasz się, czy czujesz już adrenalinę, czy właściwie kładziesz się, zasypiasz, wstajesz rano z budzikiem, idziesz do roboty? Jak to wygląda?
Nie, to oczywiście są pewne emocje. Nie mogę powiedzieć, że nie zasypiam i nie śpię. To jest też jakby przygotowanie się do każdego zabiegu, często kilkudniowe chociażby, dobre obejrzenie, przeanalizowanie badań tomografii komputerowej, przewidzenie różnych wariantów. Jeśli nie wyjdzie to, to co zrobić w danej konkretnej sytuacji, ale chirurgia też jest taka specyficzna, jeśli chodzi o taką specjalizację zabiegową, że nie wszystko jesteśmy w stanie przewidzieć i też nauczyłem się tego, że nie ma co przesadnie jakby pewnych rzeczy planować, bo jeżeli się zafiksujemy na tym, że to chciałem zrobić tak, a nie otworzymy głowy, że sytuacja się zmieniła i w każdej zgodzie na zabieg zresztą pacjent podpisuje, że chirurg ma prawo zmienić plan leczenia czy postępowanie, oczywiście z dobrym zachowaniem dobra pacjenta, jeśli sytuacja kliniczna zmieni się, tak? I my musimy brać to pod uwagę, więc to jest bardzo dużo czynników, to trzeba wszystko zbalansować.
A jak